Wielkim optymizmem nastraja przygotowanie i wiedza, jaką zaprezentowali uczniowie gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych podczas seminarium uczniowsko-studenckiego Problemy ochrony środowiska. Na seminarium zostało zaprezentowanych dziesięć filmów, czterdzieści pięć posterów, czterdzieści osiem plakatów i aż dwadzieścia pięć referatów. Tematy dotyczyły zarówno problemów lokalnych, jak i globalnych. Z niektórych z nich można by ułożyć przykazania świadomego ziemianina: dbaj o ziemię jako siebie, segregujesz świat, ratujesz, czy środowisko ponad wszystko. Zdaje się więc, że formuła seminarium jest strzałem w dziesiątkę.
Taką główną inspiracją pewnie było po prostu to, co się dzieje, coraz większa uwaga, którą przywiązuje się do problemów ochrony środowiska i zainteresowanie tymi problemami środowisk coraz młodszych, więc także uczniów gimnazjów, liceów, a również promocja samego wydziału, żeby pokazać, że tutaj właśnie tą tematyką się zajmujemy i tutaj rozwijamy ją na wysokim poziomie.
Okazją do zabłyśnięcia była też debata oksfordzka: czy demokracja gwarantuje czystość środowiska?
Debata oksfordzka była organizowana teraz po raz drugi, więc jest to pewna, pewna zmiana. Chcieliśmy wprowadzić taką bardziej dynamiczną strukturę seminarium, która pozwoli też nie tylko na prezentowanie czegoś, co zostało wcześniej dobrze przygotowane i przećwiczone, ale też na odrobinę improwizacji i na rozwinięcie innych umiejętności wśród uczniów. Uczestniczyłam już w wielu debatach organizowanych przez Uniwersytet Bałtycki i przyznam, że ta debata bardzo mi się podobała, bo faktycznie było widać dobre przygotowanie, ale też bardzo dobry warsztat, jeśli chodzi o prezentację argumentów, więc słuchałam jej z wielką przyjemnością.
Drużyna z Publicznego Liceum Politechniki Łódzkiej stanęła przeciwko uczennicom Publicznego Liceum Uniwersytetu Łódzkiego. Gospodarze przegrali z retoryką i przygotowaniem dziewczyn, które prezentowały stanowisko negujące, wylosowane na początku debaty.
Przygotowałyśmy się jakiś miesiąc czasu, to ty- co tydzień spotykałyśmy się e, z naszymi dwoma opiekunami, gromadziłyśmy artykuły, które przeczytałyśmy w internecie. E, Byłyśmy również, korzystałyśmy z Biblioteki Uniwersytetu Łódzkiego, e, tam czytałyśmy książki, e, różne mm, ustawy od Unii Europejskiej.
Pomysł na organizację tego typu wydarzeń, angażujących do samodzielnego poszukiwania wiedzy i przygotowywania prezentacji, jest pozytywnie odbierany przez samych uczniów. Świadczy o tym liczba referatów, plakatów oraz frekwencja na seminarium.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, widząc ogrom pracy, jaki został włożony przez, przez, przez uczniów i przed nami jeszcze kolejne referaty, więc kolejna dawka informacji, którą nam zaprezentują.
Bardzo fajne doświadczenie, bo pierwszy raz w czymś takim brałam udział i no naprawdę tak y, mogłyśmy się w sumie dużo dowiedzieć. Mamy też teraz takie mm, pojęcie, co się dzieje na świecie, dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałyśmy. No i ogólnie tutaj wystąpienie, rywalizacja y, z Liceum Politechniki. To
Następne seminarium dotyczące ochrony środowiska za rok, ale z wiedzy płynącej z referatów warto skorzystać już dziś.